One, two, three. Oh Lord, my Lord, please forgive me, I wrong, no more cry, no more tears. And the people love the people, every day, every night, my soul heart will be alright. Oh Lord, my Lord, please forgive me my wrong.
Kabaret Łowcy.B jest z nami. Witajcie.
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 Jest coś jeszcze? Gdy ostatnio rozmawialiśmy, byliście widoczni praktycznie tylko na scenie kabaretowej, a teraz co? Reklamy, programy rozrywkowe. Nie za dużo was?
Mnie nie.
A was nie za dużo?
Nas sam raz.
No to, bo a was jest w sam raz tylko dlatego, że nas jest tyle, ile jest.
No, ja nas jest sześciu i nie za dużo.
Ale nie za dużo was ogólnie. Nie uważacie, że psujecie się widzom w pewnym momencie?
Ja jeszcze trochę nie.
Nie wiem, nie odnoszę takiego wrażenia. Myślę, że dosyć tak. Nie wiem, nie umiem się wypowiedzieć. Ale wydaje mi się, że nie jesteśmy zbyt nachalni medialnie, jeśli chodzi o pokazywanie się w telewizji. To, że się pokazujemy w jakimś tam stopniu większym niż przeciętny, to nie znaczy jeszcze, że się pokazujemy w stopniu przesadnie dużym.
Czyli w sam raz, tak?
Takie odnoszę wrażenie, że w sam raz.
A nie byliście zaskoczeni tą propozycją? Od MediaMarktu?
Tak, trochę tak.
Tak, trochę byliśmy zaskoczeni, ponieważ myślę, że każdy człowiek, który
Telefon.
Pewnie od MediaMarktu.
dostałby propozycję zareklamowania jakiejś marki, zwłaszcza takiej popularnej i szumnej i znanej, by był zaskoczony, każda osoba by była zaskoczona. Byliśmy zaskoczeni też i my, ale summa summarum chyba się, znaczy chyba, no, cieszymy się, że nam zaproponowali to.
A jak długo powstawały te reklamy? Kto w ogóle wpadł na te pomysły? Jak mają wyglądać?
Praca nad reklamą to nie jest tak, że wszystko wychodzi od nas. Mamy zrobić rzecz na zlecenie klienta, którym jest MediaMarkt. Klient.
Czyli, że to oni pisali scenariusz, czy wy?
No właśnie chcę powiedzieć, że to wypadkowa tego, czyli to, co my widzimy jako efekt końcowy, to jest wypadkowa pracy zespołu naszego, zespołu MediaMarktowego i zespołu agencji, która nad tym wszystkim sprawuje pieczę, agencji reklamowej. No i przy okazji jednej kampanii MediaMarktu Udało się agencji przeforsować swoje pomysły. Przy okazji drugiej kampanii MediaMarktu udało nam się przeforsować swoje pomysły i tak to wygląda, że to jest pewien kompromis, efekt końcowy.
Kura chce więcej mikrofonów do siebie, do odsłuchu.
A jeżeli chodzi o wasz dzisiejszy występ, jak to wyglądało? Pralki, jakieś różne dziwne rzeczy, co tam się działo?
A, to ja byłem faworytem.
No Gajda nawet się zdobył na to, żeby ludziom powiedzieć, że w jego mniemaniu on był najśmieszniejszy.
W czołówce, gdyż nie wypada tak bardzo dobrze mówić o sobie. Ja o sobie zwykłem mówić bardzo dobrze, acz publicznie tak trochę ich po prostu kokietuję.
A co byście robili, gdyby nie kabaret?
Rwali włosy z pleców.
A koledzy co?
Ja podejrzewam, żebym pracował w jakimś warsztacie samochodowym i bym zmieniał tam opony.
Tu już nawet trochę zmienił.
A potrafisz?
Nie potrafię, ale bym się przyuczył na pewno.
Ale zmienia.
Lubię patrzeć, jak faceci zmieniają opony i to mnie nie, gdybym właśnie był na takim rozdrożu, że musiałbym wybrać sobie jakiś zawód, to pewnie bym poszedł do wulkanizatora, poprosił go o to, żeby mnie nauczył, jak zmieniać opony i bym je zmieniał.
Ale tylko patrzeć, tak?
W rowerze umiem zmienić opony i miałem zawsze dużą frajdę zmieniając te opony, także myślę, że ze zmieniania opon w samochodzie miałbym jeszcze większą radochę.
Dla kibiców Formuły 1 można zauważyć, że Maciek jest w trakcie zmiany opon. Tutaj ma tak zwane przejściówki, czyli intermediate'ki, ale tutaj to już ma na przykład sliki. Typowe sliki do jazdy po suchym.
Opony mózgowe też przymierzam się do wymiany opon mózgowych, ponieważ te już są starte.
Za dużo myślisz może?
Za mało.
A może nie?
A co kolega by robił w takim razie, jakby nie kabaret?
To nie jest mój kolega, to jest mój brat.
Ale mój.
Gdyby nie kabaret, byłbym ratownikiem górniczym.
A skąd ta pasja?
Bo oni jak trzeba, to ratują ludzkie życie, a jak nie trzeba, to siedzą po ciemku i nic nie robią.
Aha, czyli to siedzenie po ciemku tak pociąga, tak?
Tak, albo ratowanie ludzkiego życia to też jest bardzo fajne.
Albo po prostu siedzenie po ciemku.
Ja chciałem powiedzieć, że po tej pace zawieszamy definitywnie działalność. Na parę dni.
Do niedzieli.
No i to tyle.
Ale czemu? Jesteście tacy wyczerpani, czy czemu?
Nie, potrzebuję...
No już troszkę się sobą znudziliśmy, także trzeba odpocząć.
Nie wiem.
Tak, no zdecydowaliśmy się zawiesić po prostu.
Fermę.
To jest toksyczne, to jest wszystko toksyczne.
Czyli macie z siebie dosyć, jednym słowem.
Tak, trzeba zebrać siły i może za parę dni jak się spotkamy, to dalej będziemy się lubić, ale
Ale to nie jest pewne.
Ja podejrzewam, że basen robi coś sobie na boku.
no nie.
Ja nie chcę o tym mówić publicznie.
Słyszałem, że ma mieć epizod w M jak Miłość.
Dlatego nie mówię.
Dobra, jest git wszystkim?
Jeżeli chodzi o punkową grupę rozweselającą. Możecie mi coś o tym powiedzieć?
<laughs> Powiedz, powiedz!
Punkowa grupa rozweselająca, w której mam zaszczyt grać, śpi.
Nie ma jej! A nie śpi.
Czyli, że zawiesiliście działalność, czy...
Ja też jestem z tego kabaretu.
Ale my mówimy teraz.
Po co tak brutalnie? Po co tak brutalnie? No ja właśnie wolę to określenie, że my śpimy.
Aha.
Może się kiedyś przebudzimy, prawda?
No dobra, to liczymy na to.
3, raz, 2, 3, 4, 7, 7, tak? Okej, słyszałem? Nie słyszałem, okej. Jeszcze mówię, no to będę mówił. Będę mówił jeszcze raz, jeszcze dwa, jeszcze...
Raz, dwa, trzy.
Ła. Raz, 2, 4, 7, 85. Nieprawda, nieprawda, to jeszcze będzie trwać.
Ja na pewno zostanę deweloperem.
Czyli macie zamiar zawiesić działalność?
Nie, mam zamiar prowadzić te dwie gałęzie biznesu razem.
Chyba enveloperem, czyli koperciarz.
A kto to taki?
Mhm.
Który handluje kopertami.
A co robi koperciarz? Myślałam, że robi.
Skleja koperty i później je sprzedaje.
A koperty są w cenie.
Kabaret!
Pozdrawiamy!
PL!
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy was!
Serdecznie wszystkich pozdrawiamy. My Łowcy.B, czyli Sławek, Maciek i ja. Ha.